Oh. Oh. Znasz to? Fotel, alkohol, chipsy i brzuch, który rośnie szybciej niż twoje mięśnie.
W trzydziestce forma spada, energia ucieka, plecy bolą częściej niż kiedyś. I co dalej? Planujesz więcej scrollowania i telewizji? A może więcej chipsów? A może w końcu zaczniesz działać, żeby poprawić swoje zdrowie i energię? Umów się do nas na trening. Załóż strój i sprawdź, jak można aktywować swoje mięśnie w prosty sposób. E M S włącza twoje ciało na pełnych obrotach. To tylko trzydzieści minut zamiast godzin na siłowni. Spalasz tłuszcz, wzmacniasz ciało, odzyskujesz siłę i energię.
Słuchaj, nie daj się kanapie i prostym rozrywkom. E M S to trzydzieści minut, które zmieni każdego faceta.